Więc tak, za chwilę będę Wam pokazywał, jak zrobić takie mydło, będzie też opis, zobaczycie, natomiast w międzyczasie będę mówił moje przemyślenia na temat w ogóle robienia sobie mydeł, jakie są w zasadzie, będę mówił o jednej <laughs> zalecie i o jednej wadzie, jak to wygląda z mojego punktu widzenia, więc moi drodzy, zapraszam do obejrzenia i wysłuchania tego, co mam do powiedzenia na ten temat. Polecam, bo warto. Wszyscy wiemy, że jesteśmy bajerowani i oszukiwani na każdym kroku. Ja również dzisiaj, ja nie będę oszukiwał, ale pokażę Wam na przykładzie mydła, które też pokażę Wam, jak zrobić mydło z wosku pszczelego, jak bardzo jesteśmy oszukiwani, manipulowani, czego efektem jest później problem, w tym wypadku może być problem z naszą skórą. Jeżeli chcemy sobie zrobić naturalne mydło, czy ono będzie z woskiem pszczelim, czy nie z woskiem pszczelim, nie ma to większego znaczenia. Inwestujemy niedużo i mamy, jeżeli zrobimy oczywiście prawidłowo, gwarancję, czy kupimy sobie z dobrego źródła, mamy gwarancję, że to mydło ma mieć pierwszą, jedną i najważniejszą zaletę. Ma myć. I nie może mieć jednej najważniejszej wady. Nie może szkodzić. No chyba każdy się z tym zgodzi. Natomiast jeżeli mamy takie mydło, ja tutaj widzę, że to jest, piszę, opis jest taki, że mydło jest naturalne, pięknie, ładnie wygląda, opis jest super, jeżeli się nie myśli. Bo mamy tutaj na przykład napisane, że mydło jest na bazie naturalnych składników, surowców. No i kiedy wchodzę w opis, prawie wszystkie surowce, składniki są tutaj z, z kosmosu, niepotrzebne. osiemnaście składników, gdzie ja potrafię zrobić mydło z trzech, czterech czy pięciu składników i będzie naprawdę dobre. Bez konserwantów, bez wybielaczy, bez różnych innych rzeczy, ale ja tutaj patrzę i oczywiście to nie po polskiemu, więc kto się będzie wczytywał, ale jednak są tu substancje, które są zbędne. Po co one tutaj są? Można sobie wyobrazić, że to jest jakaś zmowa, że to jest pakowanie produkt, w produkt substancji, które normalnie ktoś musiałby zutylizować i za to słono zapłacić. Natomiast jeżeli będzie dodawać do różnych składników i będzie to zgodne z prawem, bo w niewielkiej ilości i zutylizuje to wszystko, jeszcze zarobi na tę kasę, no to, to, to się wydaje zrozumiałe. Oczywiście mam nadzieję, że tak to nie wygląda. Natomiast naprawdę naturalne mydło, które ma osiemnaście, a są i takie, co mają więcej składników, po co? Podam Wam przede wszystkim tą zaletę jedną, niepowtarzalną, najważniejszą jeszcze raz. Mydło ma myć. Taka jest jego funkcja. A największą wadą, chyba większości mydeł dzisiaj na rynku jest, przepraszam, części mydeł na rynku, z pewnością jest to, że zawierają substancje, które mogą powodować problemy skórne. Takie jest moje zdanie. I teraz, moi drodzy, tu nie chodzi o to, że to mydło z woskiem jest jakieś magiczne. Ok?
Ten wosk może mieć jakieś właściwości, które tak naprawdę nie wiemy dokładnie, jak zadziałają. Nie mamy takiej możliwości, żeby tego sprawdzić. Możemy się kierować tym, co mówią inni producenci, bo może robili badania, a może nie. Ja w to powątpiewam, ale właśnie największą zaletą takiego mydła jest to, moi drodzy, i mam doświadczenie, mam feedback od ludzi, którzy takie mydło ode mnie dostają, że to mydło faktycznie ma e, świetne właściwości. Naturalne mydło, jakiekolwiek nie zrobię, e, ma takie właściwości. A wiecie dlaczego? Znaczy, to jest mój wniosek. To jest mój wniosek. Wniosek jest taki, że i to nawet na przykładzie ostatnim, kiedy dziecko miało problemy poważne ze skórą, poważne nie, okej, miało wysypkę na skórze, nie schodziła przez dłuższy czas i momentalnie po krótkim stosowaniu tego mydła, przypadkowo, bo mama sobie stosuje i syn postanowił również się tym mydłem myć i nagle wysypka zniknęła. Moim zdaniem to nie mydło pomogło, tylko e, brak stosowania dotychczasowych produktów, które dziecko używało do mycia. To jest przerażające, ale jeżeli spojrzymy na skład wielu produktów dla dzieci, to niestety to, co tam jest zawarte, jest przerażające. Niestety. No, na pewno jest zbędne, po prostu. Moi drodzy, więc nie chcę wam dzisiaj mówić, że to mydło ma super świetne właściwości, bo nie mam na ten temat wiedzy, nie mam pojęcia. Ten wosk to jest taki troszeczkę bajer. Myślę, że on może tylko pomóc, zaszkodzić raczej nie ma szans. A oczywiście, jeżeli ktoś jest uczulony na różne substancje od pszczół, no to wiadomo, że tutaj trzeba by popróbować najpierw, poeksperymentować, podoświadczać niewiele. Natomiast tak czy inaczej, mydło tylko i wyłącznie z produktów, które, które wiemy, które dajemy i są bezpieczne. I to jest, to jest clue programu, to jest najistotniejsze. Czyli stosujemy produkt, którym możemy sobie myć skórę bez ryzyka jakichkolwiek problemów skórnych. I jeżeli macie problemy ze skórą, to zróbcie sobie takie mydło, tego typu mydło, niekoniecznie takie, ale samemu i zobaczycie różnicę. Uważałbym na kupowanie mydeł od ludzi, którzy no nie wiem, nie mają większego doświadczenia, to trzeba by dopytać, bo ponieważ ja wiem, że ludzie potrafią, jak się nakręcą, zaczną robić tego typu produkty, ładują tam ile wlezie, na przykład zapachów czy kolorów, które są zbędne tak naprawdę. One oczywiście mogą mieć pewne właściwości, jeżeli damy dobrej jakości olejki, ale wiemy ile i wiemy jakie, to one mogą pomóc, ale tak naprawdę bardzo często widzę jak podejście ludzi, że po prostu ładują ile wlezie, myślą, że im więcej, tym lepiej. A wtedy mydło może stracić i, i szkodzić. Może stracić na jakości i może być szkodliwe. E, więc no, pozostaje tak naprawdę robienie sobie takich mydeł samemu albo naprawdę z dobrego źródła e, stosować.
Rozgadałem się, moi drodzy. Tak więc dziękuję, zachęcam do samodzielnej produkcji tego typu mydeł. Naprawdę jest to dosyć proste. Niekoniecznie musimy tu dodawać produkty, substancje, które będą typu wosk. One nie muszą być. Możemy dodawać różne rzeczy, ale to trzeba robić z głową, z umiarem. Po co zapachy? Po co różne olejki, które mogą ciebie nie uczulą, ale uczulą kogoś innego? To wszystko się może marnować. Naprawdę, kupując mydło, nie musicie, wiecie, brać do ręki i wąchać i, i co ono ma wam dać? I tak stosujecie tyle produktów zapachowych później na skórę czy na ubranie, że jakie to ma znaczenie? Mydło ma przede wszystkim myć. Chyba zgodzicie się z tym ze mną. Pozdrawiam serdecznie, do kolejnego materiału. Trzymajcie się.